Cześć, tu Wojtek z 2future. Chciałem Wam dzisiaj pokazać niwelator ukąszeń komarów, gadżet, który z pewnością przyda się w okresie wakacji. Zasada działania jest bardzo prosta. Wystarczy, że przyłożymy niwelator w miejscu ukąszenia i naciśniemy przycisk. Wytworzony ładunek elektryczny pomoże zniwelować efekty ukąszenia. 4-5 kliknięć likwiduje swędzenie, natomiast 10 do 15 likwiduje opuchliznę.
Neutralizator nie aplikuje żadnych substancji chemicznych, dlatego jest całkowicie bezpieczny. Jego użycie nie boli, przypomina to lekkie ukłucie. Wystarczy on na 25 tysięcy użyć, czyli zneutralizuje około 5000 ukąszeń komarów. Nie ma on terminu ważności, można go użyć zarówno w te wakacje, jak i za 10 lat. Można go zabrać ze sobą wszędzie, przypinając na przykład do kluczy.